Siema.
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 Witamy panowie.
Siema, siema.
Panie.
Siema.
Gramy dzisiaj twierdzę.
Szczęść Boże!
User joined your channel.
Amen.
Ciekawe, czy Bóg nam tu pomoże.
Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Amen.
Jest z nami Jezus. Więc nie jest źle.
Rzucić na ofiarę 5 zł.
Będzie moc. Dobra,
Będzie zabawa, będzie działo.
A młody dobrze powiedział, jak będzie moc, jak dasz 5 złotych. O, to nie taki głupi.
Bóg zapłać.
No, a teraz cisza, koziołek.
Dobra, zagramy.
Myślę, że teraz wszystko się dobrze nagra, bo wcześniej niestety dźwięk się nie nagrał i nie możemy wam pogadać.
Ej, kurwa, żałuję, że nie wziąłem KW85.
Dobra, mów jak, mów jak.
Przykro nam, ale były komplikacje seksualne.
Cicho, cicho, Medy tutaj do góry razem z Amexem, Hewiki pod górką. Oczywiście tutaj wjeżdżacie, bronicie nasze medy, które będą i lighty, które będą wjeżdżać.
Tak jest.
Amen.
Ej, medy to znaczy słabe, tak?
To znaczy do góry macie wjechać, Jumbo.
Średnie.
Amen.
Rudy, Jumbo, a Mix.
Aha, czyli ja Shermanem mam...
Amen.
Jumbo, Klocek, do góry macie wjechać.
Amen.
Ja Shermanem tu, tak?
A ciężkie pod górkę.
Mhm.
No Shermanem masz się wbić na górkę, jak dasz radę. Jak dasz radę oczywiście.
Nie wiem, co tam mają, ale dobrze śpiewają.
Tylko Rudy szybki jest.
Mamy bimbra, chcesz trochę?
Rudy i Amex, jak najwyżej tym Shermanem nie zdążysz się wbić na górkę, już widzę, że nie zdążysz, to poproszę cię, żebyś stanął po prostu pod górką.
Pewnie.
Pokaż ci dokładnie jeszcze raz.
No tutaj.
Koło mnie, koło
Hewiki się ustawcie.
Jedź tym klockiem!
M6 ustawcie.
Klocek jedź!
Dobra, to ja tu się ustawiam i stoję, tak?
Do przodu, te 150 nasze do przodu.
Tak, tylko rozłączyłem na sekundę z netem.
Oni jadą w miasto.
Czekajcie.
Zaraz wam spotnę.
Oni w ogóle chyba kampią.
A, full kampa.
Tak, full kampa, dobra.
Nawet tam...
No i bardzo dobrze, walimy ich.
Nie, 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 bo na górze są, uważaj.
Na górze są,
Kampa.
No, bo już...
uwaga, uwaga. Wjedźcie sobie po prostu na górkę, ja wam będę świecił.
Ktoś niech wyświeci ich, bo nawet ich nie widać, o to chodzi.
Weźcie się, wbicie, niech Jumbo podjedzie do mnie. Niech Hewiki się... Jumbo, chodź podjedź do mnie, oj. Jumbo, Bambo. Złapiecie przestrzał na tego KW, czy nie za bardzo?
Gąskę masz.
No nie łapię, ale niech ktoś wyświeci, bo ich tam pełno jest, a ja dostaję tylko bombę, jak wyjadę.
Ja go nie widzę.
To się cofnijcie, bo ja próbuję coś świecić, ale mówię, niełatwo.
Jest mój!
Jest Rudy.
Ładuję.
Rudy, bo on mnie zaraz zaświeci.
Ja ładuję, chłopcy.
Zaświecił mnie, dziękuję, do widzenia.
Mówię, że ładuję.
Mnie też tu cały czas świeci, przecież daleko jestem.
Ej, zabijcie Rudego tego.
Ładuję.
Light do mnie. Amex, bo oni mnie zjedzą.
To ja? Jadę.
Light do mnie. Niech Jumbo się wbije na górkę.
Ja mogę M6 do ciebie polecieć.
Jechać do ciebie Shermanem?
Nie, Sherman do góry, M6 do góry.
M6 do ciebie. To już po mnie, jak będę jechał.
Czekaj na mnie, Jezusie.
Macie VKH.
Widać ją?
Tego rozwalimy jak szmatę zaraz.
Klocek, jadę do ciebie.
Macie ją? Hewiki, przestawcie się. Dobra, stójcie jak stoicie.
Gdzie? Gdzie? Bo sorry, bo mi coś net coś mi...
Dobra, spokojnie. Macie arelkę, dacie radę?
A no myślę, że tak, tylko że ja coś nie mogę zastartować w ogóle. O.
Jadę do ciebie już.
Z Golda jak mu zajebę, nie ma chuja, że nie uklęknie.
Wiecie, że
Ej, koziołek, ja wjeżdżam na całym bucie w niego, spoko? Ja się nie zatrzymuję, cisnę na niego, mam cały magazynek.
Dobra, Hewiki, przygotujcie się, bo górka się będzie świeciła.
Jedziemy! Koziołek, jedź!
O, jest, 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 bo popatrzcie, ilu ich jest. Na górce.
No.
Pełny peskę, ale ty go masz kończyć. Nie patrzy się w nas.
Dobra, ja się wycofam.
Ile masz pestek?
Pełny mu, full.
No to jedź, zabij go. Szybko, szybko, Rambo, i uciekaj od razu.
Kurwa. Ja się muszę schować, aż się przeładuję.
Gąskę mam, matko jedyna Częstochowsko.
To się napraw.
Czy ty nie masz?
Bitwa specjalna już jest, panowie.
Naprawiłem. Ej, ten kabel ma 102, bo we mnie walnął. Matko,
Dobra, weźcie się, macie bicie jeszcze na tą górkę, czy nie bardzo?
Ja mam jeszcze na kafałkę, ale muszę się schować na razie, bo się...
Chłopaki, ten ma 102.
Amex, przeładuj.
Dobra.
Dobrze. Amex, przeładuj.
O nie, ja już górki nie widzę.
Pochowali się z tej górki.
Świecę.
No właśnie.
Stójcie, wam zaraz zaświecę. Stój, koziołek!
Uważaj, Rambo, bo tu będzie.
User joined your channel.
Ja mam tu dobry punkt do strzału, ale żeby... O,
User joined your channel.
Macie jednego. Widzą mnie, widzą mnie.
Chłopaki, bitwa specjalna tam słyszałem od Pilara.
Tak.
Mhm.
Pelikan, przywitaj się.
A chuj wam w dupę.
Ej, będziesz na YouTubie, przywitaj się.
Nie, nie chcę się.
Ej, przód, koziołek!
Nie mów, że to nagrywasz jeszcze dźwięki.
To znaczy... Amex!
Już jadę na niego.
Dobra, Amex, zabij go. Dobra,
Nie chciałem wam wcześniej przeszkadzać, ale teraz to możecie się pośpieszyć, nie?
Hewiki, zraszujcie to. Dobra, i
Spoko, 12 minut jest.
Dobra.
Dobra, Darek trochę z tyłu.
Ale to już jest końcowa.
No i taka ogólnie to była gra. Niestety przeciwnicy postawili defę, jak widać. Wszystko łatwo rozbiliśmy.
Ładnie się schowałem.
Został ostatni RLK.
Dawać go chuja.
Tutaj był, więc...
Tak? O, właśnie jest, jest koło mnie.
Za chatą jest, nie trafię. Ale budynek rozwalę.
Darek nie... Dobra.
To nie trafię, to nie trafię.
User joined your channel.
No,
Tak walczy PJP.
tak. No to dziękujemy za oglądanie.
Tak się bawi, tak się bawi. PJP.
Do widzenia.
Na razie.
User was moved to your channel.
Pożegnajcie się.
User joined your channel.
Na razie.
Jestem.
Na razie.
Chodź wbijać na wiecne.